Szef polskiego MSZ był naszym gościem. Dziękuję bardzo. Życzę panu wesołych świąt. Tak, drodzy państwo, to nie naziści przybyli z kosmosu i opanowali Niemców. Zło, druga wojna światowa wyszła właśnie z Niemiec na skutek paktu Ribbentrop-Mołotow. Dziękuję serdecznie raz jeszcze, a za chwilę politycy, ciąg dalszy mojego programu.
Pani prezes Gersdorf opowiada, w szczególności za granicą, o Polsce takie rzeczy, że powiem tak. Wstyd mnie ogarnia, kiedy słyszę, że ktoś, kto mieni się pierwszym prezesem Polskiego Sądu Najwyższego, może o polskim państwie poza granicami kraju opowiadać takie rzeczy, nawet jeżeli dzieje się to tylko w środowisku sędziowskim. Po prostu wstyd. Wstyd za to, kto w ogóle został na urząd tego pierwszego prezesa Sądu Najwyższego wybrany.
Ja z zażenowaniem słuchałem słów pana prezydenta. Wydaje mi się, że przekraczane są kolejne granice, są jakieś nowe standardy funkcjonowania państwa, kiedy to prezydent o pierwszym prezesie Sądu Najwyższego mówi takie rzeczy, przy czym nie jest to wymiana argumentów, tylko takie już personalne jakieś inwektywy.
Wstyd to pojęcie obce dla prezydentury Andrzeja Dudy. Jej symbolem będzie wielokrotne złamanie konstytucji, przyjęcie ślubowania od Piotrowicza i Pawłowicz, skandaliczne ataki na sędziów i te słowa, że nie jest prezydentem wszystkich Polaków. Wstyd.
Kierowany przez panią prezes Sąd Najwyższy uznał, że to, co się dzieje w tej chwili z tą ustawą dyscyplinującą sędziów, to jest gorsze niż stan wojenny. No, jako historyk muszę zaprotestować, bo uważam, że pani prezes Gersdorf powinna się odciąć od takich opinii, które są ahistoryczne, kłamliwe, nieprawdziwe. Pan prezydent w mojej ocenie użył mocnych słów, ale wyraził swój emocjonalny stosunek do tej sytuacji.
Część druga programu Punkt Widzenia, a w niej politycy. Katarzyna Piekarska, Koalicja Obywatelska, witam panią serdecznie.
Dzień dobry.
Oraz pan Marek Jakubiak, Federacja dla Rzeczypospolitej. Dobrze zaakcentowałem?
Samej rzeczy.
Tak, tak.
Zresztą ja muszę powiedzieć, panie redaktorze, że nastrój świąteczny już tak się panu posłowi udzielił już w garderobie, że ja nie wiem, jak my w ogóle przejdziemy.
A co robił pan poseł?
A, no świeczki zapalałem.
Śpiewał, śpiewał, śpiewał i wszystkim życzył wesołych świąt, ale
Ładnie pan śpiewa?
Dzisiaj z lewicą będę kolendę śpiewał.
śpiewał.
Lewica zaśpiewa kolendę?
I to jest lewica, lewica.
No nie, Koalicja Obywatelska to taka niecałkowicie lewica chyba.
Nie, znaczy ja muszę, ale już nie, to poczekamy.
Do tematów poważnych, drodzy państwo.
Dobrze.
Prezydent Duda w wywiadzie dla TVP Info mówi, wśród sędziów w Polsce jest grupa niestety dosyć istotna ludzi, którzy uważają, że ma być tak, jak było, czyli że sędziowie de facto nie ponoszą żadnej odpowiedzialności. Trudno się nie zgodzić, pani Piekarska.
Trudno się nie zgodzić z panem prezydentem. Znaczy ja się w ogóle bardzo dziwię, bo i bardzo mnie to martwi, jako osobę, która wykonywała, zresztą nadal wykonuje zawód radcy prawnego i występowałam w sądach. I naprawdę najgorsze, co w tej chwili się dzieje, to jest, jakby abstrahując od tej całej sytuacji, Ale burzenie autorytetu sądu. Dzisiaj sądy nie mają już po prostu żadnego autorytetu. A wydaje mi się, że wszystkim siłom politycznym, społecznym powinno jednak zależeć na tym, żeby ten sąd miał autorytet. I sądzę, że jednak takie wypowiedzi tak ważnej osoby, tak ważnego Polaka, jakim jest pan prezydent, no, znaczy wydaje mi się, że czasami lepiej pomilczeć albo po prostu ugryźć się w język, bo uważam, że mimo wszystko, bez względu na to, co się stało i tych zmian i tak dalej, to przyszły rok powinien być jednak rokiem, w którym będziemy, no ja jestem w ogóle osobą, jestem optymistką i osobą zawsze pełną nadziei, ale że usiądziemy i naprawdę zaczniemy się zastanawiać, co zrobić, żeby obywatel mógł szybko uzyskać wyrok, bo pan jest zresztą przedsiębiorcą.